Siemanko, siemanko, z tej strony Piotom, a to jest już mój 12. odcinek z gry Beyond Two Souls. Jeżeli filmik wam się spodoba, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. A teraz sobie wstajemy z Judy. I chyba musimy podejść do doktorków.
Nathan, jestem zmęczona. Możemy już iść?
O rany. Jest już tak późno? <laughs> Przepraszam, byłem totalnie pochłonięty pracą. Wiem, że jesteś zmęczona. Hej, dziś rano kupiłem ci książkę. To teraz wskakuj do łóżka, a ja ci ją poczytam.
Tak, proszę.
Zostawiłem ją w drugim pokoju. Może ją przyniesiesz? Ja w tym czasie dokończę pracę i będziemy mogli iść, okej?
Jasna sprawa.
Spoko, mordo. Pójdę po tą książkę. Aha, jest ciemno. Ja muszę tam wejść.
Dobra. Gdzie położył książkę?
O, popatrzmy się.
Przestań, Aiden. To nieśmieszne.
Aiden cię wkurza. Trzeba mu nakopać do dupy. Kiedyś. Tak go spotkamy.
Aiden, to jesteś ty, prawda?
Chyba ta. Randkę ci rozwalił w poprzednim odcinku, w tamtym odcinku. To chyba teraz ci... Co to za ludzie? O kurde, jakieś zwidy młoda ma. Ale się lekko przestraszyłem, nie? A oni nic nie słyszeli jak zwykle.
Haha, znalazłaś ją. No to teraz możemy sobie razem poczytać bajeczki. Jodie?
Co to za typiary, ty?
Wszystko w porządku? Pobladłaś.
Słuchaj, ona wygląda na kompletnie padniętą. Nathan, połóżmy ją spać.
Ty się znasz, ty.
Tak? Tak, chwila. Nathan, do ciebie.
I znów ją olali.
Nathan Dawkins.
Nathan?
Ka?
Coś się stało?
Moja żona razem z córką wracały od mojej mamy.
Aha. To było...
Samochód. Pijany kierowca nadjechał z przeciwka.
Ona je widziała.
Nie żyją.
Co się odpieprzyło, nie? W tym momencie.
Jodie, położymy cię do łóżka. Nathan, zostań tu. Zaraz wracam. Chodź, Jodie.
Co się naprawdę odwaliło, nie? A Judy przed chwilą je widziała. O kurde. Biedny, biedny doktorek. O, kolejny rozdział, taki krótki. Misja.
Jamal Sheikh Sharif. Naprawdę bardzo niebezpieczny watażka. Dowodzi wieloma bojówkami, które kontrolują kluczowe dzielnice tego miasta. Blokują naszą pomoc humanitarną. Musisz znaleźć Jamala i zabić go.
No spoko.
Przemieszcza się dwa razy dziennie. Ostatni raz widziano go w hotelu Zenaki, to tutaj. Pewnie już go tam nie ma, ale to jest dobry punkt wyjścia. Działasz w pojedynkę. Unikasz potyczek z wrogiem, zero wsparcia. Eliminujesz cel, aktywujesz lokalizator i czekasz, aż cię ewakuujemy. Musisz z tym wszystkim zdążyć przed świtem.
No spoko.
Ostatniego schwytanego Amerykanina ciągnęli jeepem przez miasto. Na jakimś kutrze znaleźli jego głowę i nogę.
Moja.
Kiepska sprawa.
I ty wysyłasz Judy, nie?
Wrócę, zanim połapią się, co się stało.
Uważaj na siebie, Jodie.
Jody, no.
Martwię się o ciebie.
Dobrze, pocałuję cię, mordo.
Mamy jeszcze trochę czasu, prawda?
O, coś będzie się działo. A, myślałem.
Powodzenia, Jodie!
Dzięki! To lecę. Uuu.
Unikasz potyczek z wrogiem, zero wsparcia.
Sprawdź, czy nie ma tu żołnierzy.
No właśnie. Spoko.
كن حذرا بما تفعله.
Mogę go pętać. Tu są. Gdzieś jeszcze? Tu nie. A tutaj? Tutaj, tylko tam są, okej. A mogę go opętać, czy nie? Gdzie nadal za daleko jestem?
اخرج من هناك. اخرج من هناك.
Cykaj się, mordo. Jedź, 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 jedź. A tamten drugi gdzie jest? Tu jest jeden. O, dobra, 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 mam. Dawaj, dawaj, dawaj. Żeby cię nie zauważył. Aha, i teraz jeszcze raz Aiden. I tutaj chyba muszę w beczki walnąć. Nie. A Aiden nic mu nie może zrobić, a nie. Okej. I jednego mamy załatwionego. Dobra. Schowajmy się. Tu jeszcze jakieś pomieszczenie jest. Czy coś tu jest? Nie ma. No dobra. To lecę do góry zobaczyć.
Ten tam go udusimy. Udusiliśmy, spoko. Chyba leci dalej Judy. A tu miałem. Tutaj okej. Czy ktoś tam jest? I spadłem, ja pieprzę. To odwaliłem. Wbijam. Jedynka.
Ostatni raz widziano go w hotelu Zenaki, to tutaj.
Może coś znajdziesz.
Okej, to tutaj było okej. Spoko. Jaki nowy boss, ty? Każą mi taką trudną robotę robić. A sami nie przyjechali tu. Tu w beczki nie mogę walnąć. Dobra, lecimy. Siema.
O kurwa!
أحيانا أنا لا أتذكر حتى لماذا كنت أقاتل بعد الآن.
Jeden by mógł ich zabić.
المهم هو أن نكون مع الجانب الصحيح عندما تنتهي كل هذه المعارك.
هل نحن موجودين في
من الهجوم وإنهاء هذا الوضع.
Dobra.
حقيقي؟ نعم، إنني أريد الذهاب إلى هناك مع البنادق للقتال.
سيكون رائع التخلص وإنهاء هذا الحال. أنا.
No jest. Jeden załatwiony. Czekaj, jeden sprawdzi. Dobra. Co, tu mogę? Spoko. Idę. Sprawdź jeden. Okej. Lecimy.
أبقوا رؤوسكم إلى الأسفل. هيا اتبعوني.
Co oni tu odpieprzają?
تقدم إلى هنا بسرعة. اركع على الأرض يا حقير.
ماذا فعلت؟ أنا لا أفهم.
Mogę mu pomóc jakoś?
أنت من مؤيدي جمال، أعترف، الجميع يعلم بذلك.
Moje dobra.
لا، أقسم أنني لست من مؤيديه.
Załatw ich.
Dobrze. Dobrze. I na kolejną osłonę trzeba biegnąć i już. Ja się zahaczyłeś o nieżywego. A jesteśmy tu i co gdzie teraz? Czy ktoś tu jest? No nie. Tu, o, to jest chyba ten hotel. No i jesteśmy coraz bliżej. Teraz tu. Tutaj nie. Wejdziemy głównym wejściem, dawaj byku.
أحيانا أنا لا أتذكر حتى لماذا كنت أقاتل بعد الآن. هل نحن موجودين في الجانب الصحيح؟
Tam odjechali. Wbijamy na cyrku.
Nie ma ich.
Uciekli. Ale coś pozostawili właśnie. Jakaś wizja.
Zniszczona katedra. Są niedaleko katedry. Jedna jest niedaleko. Łatwo ją znaleźć.
No dobra, to lecimy do tej katedry, nie? Ale ruszaj się, Judy. Tędy leć normalnie.
استمر بالتقدم.
أبقوا رؤوسكم إلى الأسفل. هيا اتبعوني.
No okej. Coś jeszcze tu było. O.
كيف حدث ذلك؟
لا يمكننا البقاء هنا. من المحتمل لا يمكننا البقاء هنا. هل تفهم؟
Jamal. Był tu.
No był. Chyba zwijamy się stąd, co, Judy? Jeden pomóż. Nie możemy. Tak. A ma leć od razu. Po co będziemy się zatrzymywać? Jest typek głuchy jak... I kolejny. Załatwiony.
O teraz. Dobra, jest. Ale... A udusić mam go, spoko. O, katedrę już widać. Nie tędy, to gra każe mi tutaj iść, spoko. Ale tu... 1, 1, 1, 1, dawaj, dawaj. Sorry.
هل تعتقد أنها مجرد نكتة؟
وأنت؟
صحيح جبناء. لا توجد كلمة أخرى تقال غير كلمة جبناء.
جبناء أجمعين.
أنت تثير اشمئزازي.
Obym go mógł opętać.
مهلا، ماذا بك؟ مهلا.
Jest znów, kurde.
تقدم إلى هنا بسرعة. اركع على الأرض يا حقير. احذر يا رجل.
Daj jeszcze raz.
من هناك؟
Trzeba walczyć, a nie się ukrywać. Już jest. Po sprawie. Teraz tędy wchodzimy. A nie możemy, spoko.
أقسم أنني لم أفعل أي شيء.
Pomogę mu. I po bałwana go. O, jak najszybciej, a nie. No siema, ziomek. O, jest katedra.
Ta katedra. Widziałam ją chyba w swojej wizji.
No okej.
Byli tu.
To zobaczymy to w kolejnym odcinku. Jeżeli filmik się wam spodobał, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć, na razie. Pa.